Siemanko! Witam na kanale Piwne Degustacje. Z tej strony Dariusz Dmytryszyn. Zdegustujemy sobie coś ciekawego dzisiaj. Kolejna e, flaszka z tego czteropaka z Brewdoga. Tym razem piwko, które się nazywa Pale Ale. Wygląda etykieta, bardzo fajna. Papier super jakości. Butelka zero trzydzieści trzy, jak widzicie, cztery procent alkoholu. Pale Ale jest to styl, w którym najważniejsze jest to, żeby piwko było bardzo pijalne, żeby chciało się, się go pić dużo, dlatego ma mało alkoholu. Yy, typowe odmiany brytyjskie powinny być chmielone brytyjskimi chmielami, takimi ziemistymi, ziołowymi, kwiatowymi. A wersje amerykańskie są chmielone, wiadomo, chmielami amerykańskimi. No, jak jest tutaj w tym przypadku, nie wiadomo. Nie napisali. Oczywiście standardowo rzecz, która mnie wkurwia, czyli zostało wyprodukowane z Barley Hops Yeast Water. No i chuj, bądź tu, bądź tu mądry. Wkurwia mnie tak, takie coś, nie pisanie z jakich słodów, z jakich chmieli, z jakich drożdży to powinni to, kurde, nie wiem. Ja gdybym miał swój browar, na pewno bym wszystkie informacje wypisywał. No ale to tak, okej, nie będę się przyczepiał już. A nie wiem, czy było widać. Uleciał dymek, fajnie. Kapsel standardowy z Brewdoga. Takie coś. No i powąchajmy. Chmiele. Słody. No, słodowo-chmielowy, zbalansowany, tak jak powinno być. Fajny, przyjemny zapach. Jakby słodkie owoce tropikalne. E, firmowe szkło z Brewdoga. To jest Teku, tak zwane Teku z Brewdoga, Anarchist. Anarchist Arts and Craft Convention. Dobra, lejemy.
Ale kurwa, miodzio. No, piana, jak widzicie, bardzo fajna. Drobnopęcherzykowa. Obfita. Chociaż tutaj w tym stylu akurat piana nie musi być zbyt obfita, bo piwo nie powinno być przesadnie nagazowane. Piwo jest klarowne, w barwie, no, miedzianej, ale tutaj w teku to tak nie widać za bardzo. Ogólnie wygląda fajnie. Mm. An- raczej angielskie chmiele, taki kwiatowy, żywiczny. Mm. E, piwko zbalansowane. Nie, nagazowanie jest od, odpowiednie, czyli, e, czyli niskie nagazowanie, wytrawne na finiszu. Czuć, czuć, czuć ten smak, ten aromat chmieli. Bardzo fajnie. Może coś, jakiś cy-, cytrusowy owoc może? Tak. Goryczka jest, ale nie jest, nie jest nadmierna, nie jest przesz-, przeszkadzająca. Zrównoważone, wytrawne na finiszu. Pijalne jest, tak, tak jak Pale Ale powinno być. Pijalne to też rzeczywiście e, pijalne jest. Okej. Jest, e, jest to... Mm, jeżeli chodzi o to, czy jest w stylu, to jest w stylu, jak na Pale Ale. Bardzo dobre Pale Ale, aczkolwiek nie jest to mój e, ulubiony styl. Ja już tak po lekku sobie yy, wypracowuję, kosztując różne style piw, dochodzę do wniosku, które mi najbardziej odpowiadają. I yy, odpowiadają mi najbardziej style wyraziste, czyli albo jest yy, bardzo nach-, nachmielone, bardzo ar-, aromatyczne, albo z drugiej strony jest yy, bardzo słodowe, bardzo słodkie, właśnie, a, albo właśnie wyraź-, wyraźnie chmielowe, albo wyraźnie słodowe. Yy, co do goryczki, to za zbyt dużą goryczką nie, nie, prze-, nie przepadam. Dlatego jeżeli chodzi o piwa wysoko chmielowe, czyli bardzo nachmielone, to zdecydowanie bardziej wolę Imper-, Imperial India Pale Ale niż zwykłą I P A. No, lu-, lubię właśnie piwa wyraziste, piwa z jajami, bo tak jak tutaj w tym w, w Pale'u to okej, jest, jest to <clears throat> dobre piwo, ale no szału nie robi, dupy nie urywa. Tak. Na zakończenie standardowo suchar. Suchar prowadzącego. Idzie sobie, idzie sobie stary dziadek chod-, chodnikiem, naprzeciwko niego idzie fajna młoda dziew-, dziewczyna, nie? No i dziadkowi pasek w spodniach szczelił, kurwa, spodnie mu spadły na dół, ciulsko mu, kurde, wyleciało. Ta dziewczyna tak, kurde, się, się, się patrzy tak, o dziadku, ale penisa to wy macie wiel-, wielkiego. A, pani, jak kiedyś to jak miałem sto metrów od studni do domu, to ja dwa wiadra wieszałem na tym ciulsku i szłem, ręce wolne miałem. A co? Teraz już, już, już dziadku nie, nie potraficie tak. E, teraz to już nie, bo mi kolana wy, wysiadły. <laughs> No. Kolana wysiadły, ale ciulsko dalej <laughs> ma fajne. Życzę każdemu takiego ciulska fajnego. Życzę przyjemnego dzionka. Siemanko, na razie, trzymajcie się.